Dobra, chodź, idziemy do mojego domu. Synu, oprowadzę cię. Dobra. To wchodzimy, nie? No i ten, chciałem ci powiedzieć, że dzielnica jest szalona, zawsze tutaj się strzelali. Yy, dlaczego... Dlaczego mam krew na szybie?
Which they do not know, and may the net which they have hidden for me catch them in my place.
Nie wiem! Nie wiem, kim jesteś, ale chyba jakimś upośledzeńcem. Leżeć, pies.
Sorry, Doc.
Nie wiem, dlaczego tam jest krew, ale chodź, idziemy. Dobra. Bo ta, ta dzielnica i tak jest szalona. Chodź. Dobra. To przygotuj się, bo tu jest niebezpiecznie. Świrnięty sąsiad. I tak dalej. A kto to? Ruski, niedawno go z więzienia wypuścili. Tak? No. Chodź, idziemy. Tutaj mieszka, a ja... Yy, to, co to za dźwięk pożaru? Nie wiem. O kurde. To jest jakiś... Pen... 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 pen chodź, chodź. Chodź, yy, re, yy, Pie, Piotr. Czy jak to się mówi? To jest pentagram. Chyba, nie wiem. Ale tutaj... Czekaj. Przecież on tam... Yy, co? O co tu chodzi? Nie wiem. Stary... Yy, synu. A kto to? Nie wiem, jakiś sobowtór. Zaraz. Listonosz nie żyje. Ten gościu... A co to? Nie, ale tu wszystko jest dziwne. Ej, czekaj moment. Jest tutaj jakaś kartka. Dobra, przeczytam ją. Wnuczku, z powodu, że, że mój kolega y, zbudował pentagram, postanowiłem przeprowadzić się z bloku. Niestety wszyscy z bloku jakoś zniknęli. Ale jakiś dziad na ulicy zaczął krzyczeć na ludzi. Bądź bezpieczny, jeśli znalazłeś tą kartkę, to wynoś się, ponieważ klątwa jest blisko, mówił twój dziadek. A czekaj, coś tam było jeszcze, jeszcze.
P S, przeprowadziłem się do policji i proszę, jak będziesz w sklepie, to kup mleko. Okej. To co teraz z tym robimy? No ugaś to. Co? No ugaś to. Czarna magia. Ugaszono. Ale kto to zrobił? Jakiś... Mówił, że jego kolega zrobił pentagram. Ale kto to... Nie mówcie, że to... Ruski! Zaraz. Nie, to nie ruski, bo list... Bo ruski ma taki różowy, a to jest niebieski. Czekaj, może ruski. Czekaj, może ruski właśnie! Może ruski to zrobił. Musimy z nim sobie porozmawiać. Jakieś wzywania demonów to raczej sobie w Halloween może robić. Ale przed moim domem. Jeszcze na, na dodatek nie w Halloween. To już nie ma mowy. Ślady. Chyba gdzieś po... po... Był tu. Widać jego ślady. Może jednak być tak, że on chyba też jest ruskim, ale się przebrał za listonosza. Ten gość wygląda jak ja i się tutaj wypchał. Wiesz co to znaczy? Co? Jakaś klątwa ma być. W tym liście pisało. O okresu dostał. Y, że, że, że w bloku jest klątwa przez to, że Ruski pewnie zrobił ten pentagram. I dziadek przeprowadził się do policji i żebym mu kupił mleko. To kup mu mleko. Poczekaj chwilę, bo ja pójdę do Biedronki, bo w Biedronce najlepsze mleko sprzedałem normalnie. To idę. Dobra, mam karton mleka, później dam dziadkowi. Yy, fajnie, że poczekałeś. No fajnie. No. To co robimy? No idziemy do twojego dziadka z mlekiem. A no rzeczywiście. Też mu tam wyślę pocztą. Czekaj. Dobra, idziemy. Idziemy. Dobra, czekaj. Chodź, idziemy, idziemy. A gdzie, a co z mlekiem? Mleko już wyrzuciłem na dwór. Aha. Czekaj, muszę trafić zero, no. To weź broń, bo tu może być... Co ci się stało? Nie wiem, zacina mi się. To chyba ta klątwa, wiesz? Blok jest chyba zaklęty, jak mój dziadek mówił, więc tu już teraz nie będzie tak samo jak kiedyś. Zaraz, ale dziadka mi porwali? Nie, bo mówił, że jest w policji. No rzeczywiście, raczej powinien być w policji. Bo jeśli nie, to ja go chyba zamorduję. Dobra.
Tutaj leży ten dziad. Dobra. Idziemy z mlekiem. Ale tutaj jest jakaś kamera. Nikt nie może wiedzieć, gdzie idziemy. Ale ja mogę powiedzieć. Idziemy y, zabrać mleko na policję. No. Oj. Przepraszam, bo tutaj coś mi się wyświetliło. Chodź. Idę. Oby dziadek tam był. Dobra, chodź. Dobra. Puk, puk, puk. Otwarte. Chodź. No idę. Y jeszcze raz, no chodź. No Jezu, ref, refi, chodź. Y czekaj. Chyba się nie pogniewają, kiedy... Y, kiedy zrobię tak! Chodź, idziemy. Id, idę. Pik, puk. Proszę wejść. Chodź, idziemy. O, cześć, wnuczku. Yy, dzień dobry, czy to pan uciekł niedawno z więzienia? Tak, ale proszę nie mówić. Dobra. E, przyniosłem ci mleko, jak prosiłeś w liście. Dobrze, wnuczku. Ale o co chodzi z tą całą klątwą? Przyszedł z tobą porozmawiać. Właśnie o tym rozmawiamy z panem policjantem. Podobno ludzie, którzy tam mieszkali, rozpłynęli się w przestrzeni. Takiej białej, takiej białej materii. Zaraz, białej materii. Ej! A dlaczego my jeszcze się nie rozpłynęliśmy w białej materii? Tego jeszcze nie wiemy. Pewnie dostanie się to niedługo. Wasz dziadek, ten dziadek też zniknie. Okej. Oj, oj, oj. Dlaczego? Nie wiem, ale to chyba tak działa. To wiesz, mleko. Dzięki! Mnium, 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 mnium. Czyli, czyli teraz musimy... Co się, co się dzieje? Hej, ze mną też! E, a. E, e. Koniec pierwszego sezonu.